Dobra, słuchajcie, czyli robimy sobie taki recap i przy okazji, bo ja nie wszystko zrobiłem, to co nawet wam dałem do zrobienia, nie wszystko zrobiłem, zresztą nie ukrywam, że trochę celowo, żebyście e, mieli motywację, żeby zrobić to sami, a nie kopiuj wklej robić ode mnie e, templatki na przykład, tak? I tu jedyna strona, która została przerobiona faktycznie na templatkę, to jest logout, bo zniknęła stąd linijka include logout P H P, zamiast tego globalny dostęp do smarty, a sprawdzamy, czy jest user, jeżeli jest user, a niszczymy sesję i piszemy wiadomość, i to jest jedna z tych takich najprostszych stron, którą można. Druga T P L-ka tutaj upload e, getem ładuje faktycznie templatkę i upload postem ładuje templatkę. Natomiast te stare, czyli login e, getem i postem i register getem i postem są jeszcze po staremu po P H P-ach, tak? I teraz e, login, zaczynając od loginu, login P H P to jest wersja w P H P, a my teraz potrzebujemy login T P L, czyli z tego muszę zrobić templatkę. I teraz e, w, mam wyodrębnione footer i header, czyli do tego miejsca to jest header T P L, od tego miejsca to jest footer T P L, czyli tego nie muszę kopiować. Dobra, robię sobie nowy pliczek. E, login T P L. A w ogóle muszę jakoś to sprytnie zrobić, bo... Ee... Dobra, już wiem, jak to zrobię. Login T P L. I teraz, żeby, panowie, ale nie zagłuszajcie mnie, żeby skorzystać z tego, bo nie wiem, czy wiecie, ale jak się mówi coś, czy jak się, tak jak ja prowadzi taki powiedzmy wykład i ktoś z sali gada, to nie tylko chodzi o to, że mam ból tyłka o to, że wy gadacie, jak ja mówię, bo to jest do przejścia, ale wasz głos odbijający się od ścian wybija mnie z rytmu mówienia. I dlatego mi to przeszkadza. Nie dlatego, że mam ból tyłka o to, że wy mnie nie słuchacie, tylko zamiast tego gadacie, tylko autentycznie przeszkadza mi to fizycznie w mówieniu, tak jak was słyszę. A ładujemy header i footer T P L. I teraz, co tutaj z tego? Tak, to idzie out, bo to jest w headerze, to idzie out, bo to jest w footerze. To, co zostało, musimy przerobić na kod kompatybilny ze smarty. I teraz, myśmy tu używali P H P, żeby sprawdzić, czy został wysłany formularz. Tak naprawdę to będzie w jednej templatce, czyli tej login T P L, natomiast to będzie w drugiej, zupełnie innej templatce, tak? Czyli ja sobie mogę skopiować ten kawałek kodu, nawet razem z tym komentarzem, a nawet wyciąć go sobie, żeby już wiedzieć, że to poszło gdzie indziej i sobie to wsadzić tu. To będzie e, strona z formularzem do zalogowania się, tylko muszę się upewnić, czy tu gdzieś nie zostawiłem P H P, ale nie widzę tu nigdzie P H P, czyli to jest sam, e, sam H T M L. Natomiast ta część, czyli to, jeżeli ktoś jest już zalogowany, Czekajcie, nie tu, tu. Ta część ma zostać, ma się pokazać tylko wtedy, kiedy ktoś już jest zalogowany. Oto. Więc ja sobie zrobię jeszcze jeden pliczek, będzie się nazywał log, post login P H P. Zdrówko, tak. I to będzie ta część, e, która się pokaże już po wysłaniu formularza logowania. To jest sam formularz i on ma nas wysłać do login. Natomiast to się ma pokazać już po otrzymaniu tego formularza. E, nie P H P, tylko T P L. Ok? I teraz ten, ten plik login P H P jest oficjalnie mi już niepotrzebny. Panowie, prosiłem! Mówcie ciszej albo nie wiem, żebym was nie słyszał. Ok. I teraz tutaj w związku z powyższym ładujemy sobie kulturalnie global S, żeby mieć dostęp do smarty i wyświetlamy login T P L. Tutaj z kolei właśnie, tutaj mamy dostać dane, czyli tutaj to do odbierz dane logowania i zaloguj użytkownika, a potem dopiero wyświetlamy tą templatkę, wyświetl templatkę po logowaniu, czyli to będzie, tu też damy sobie global, tak? Muszę w każdej funkcji, słuchajcie, dodawać ten global S, dlatego że route jest klasą statyczną e, i w związku z powyższym on nie ma świadomości tego, co jest poza nią, tak? Dlatego dodaję ten global S, żebym miał e, dostęp. I tutaj będziemy wyświetlać post login T P L. I teraz to już będzie działać, sam login, natomiast jeszcze sobie sprawdzę, czy na pewno, czy ja tu jakieś ściemy nie uskuteczniam. Localhost login form. Zaloguj. To działa. Natomiast teraz to realnie muszę przenieść tam do index P H P, tak? Czyli to stąd idzie sobie tu. Y, Źle zrobiłem. Czekajcie. Login. Stąd. Jezu, drugi raz Ctrl C nacisnąłem. Ja nie wiem, jakiś jestem nieprzytomny dzisiaj.
O, odbierz dane logowania i zagraj, czyli tutaj odbieramy sobie i z posta to, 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 rejestrujemy nowego, znaczy tworzymy nowego użytkownika, rejestrujemy jego sesję, żeby on był zalogowany i na końcu wyświetlamy sobie tą templatkę. Eee, Co możemy zrobić? Możemy do tej templatki, tak jak jest tutaj, przekazać e, wiadomość, e, która zostanie wyświetlona. Czyli tutaj e, zamiast tego możemy wyświetlić sobie, tak chyba było. Zaraz zobaczę w logout. Tak. Tu wyświetlimy sobie wiadomość, a tu ją musimy najpierw wysłać, czyli w ten sposób. A, i to już, i to nie login, tylko
Post
post login, post, no. Post login T P L. Tutaj login, a tu post login, tak? Czyli ten, to jest templatka z formularzem logowania, to jest templatka, która się pokazuje, jak już jesteśmy zalogowani, tak? Teraz sprawdźmy, czy nie, nie wprowadziliśmy jakichś błędów regresji, czyli spróbujmy się zalogować. Zostałeś zalogowany poprawnie, powrót do głównej strony. Wylogujmy się, sprawdźmy jeszcze raz cały proces. Tu mi jakiś syf wpadł do wiatraczka w kompie i burczy, nie? Muszę go całego rozebrać teraz. Zaloguj. Powrót. Dobra, działa, działa. Czyli to mamy, słuchajcie, słucham.
Mi zaraz pomóc?
Za chwilkę, dobra? Dodamy sobie tutaj refactor login page to use smarty templates. Cyk, commit sync. To jest jedna rzecz, czyli to out, to out, to zostaje, to możemy sobie zamknąć. Zostaje nam do przerobienia jeszcze to, czyli register. Przerobię to i przyjdę do ciebie, dobra? Ok? Tak? Czyli tu znowu mamy register P H P jako ostatni plik, który nie został przerobiony na templatkę i tu mamy tę samą sytuację. To jest header T P L, tu jest jakiś if, else, a i tu jest znowu footer T P L, czyli dokładnie tak samo praktycznie będziemy to robić jak w tym. New file, register T P L i file, new file, post register T P L. OK. I tutaj literówkę zrobiłem, nie Y P L, tylko T P. Dobra, i teraz tak samo jak tam, czyli ładujemy sobie, e, a tutaj nie zapomniałem do postloginu zrobić tych. Do postloginu zapomniałem załadować headera i footera. Mój błąd. Teraz jak macie taką sytuację jak ja, że tu już porobiłem pliki, a tutaj coś poprawiam i teraz nie chcę tego mieszać w jednym komicie, to możecie sobie e, te dwa registery sobie zestage'ować. E, nie ten, ten. Stage, czyli one będą później. Teraz zrobić sobie tutaj, że to jest fix, tylko e, czekajcie, odwrotnie. Changes, skasuj mi to. E, post login, commit sync. On mi wyśle te i dopiero teraz te będą w drugim commicie, tak? Żeby nie było, że one są pomieszane w jednym commicie jedno z drugim. Ok, teraz register tutaj header, footer i to samo będzie tu. I teraz przenosimy rzeczy z register P H P, tak? Formularz to jest jedna część. I tu nic więcej nie musimy robić, bo tu nigdzie nie ma P H P, przynajmniej nie powinno być. To już powinno działać. Post register, tutaj musimy przenieść tą część, a w zasadzie tą część, bo reszta pójdzie sobie do reszta pójdzie sobie do indeksa, tak? Czyli to stąd idzie tu. I ten pliczek już jest w kibel. On już jest niczemu niepotrzebny. Out go. I teraz kończymy, tylko dodajemy wyświetlanie samych templatek. Dokładnie to samo co tutaj, tak? Czyli global S, wyświetlę register T P L, a tutaj tu przetwarzamy rejestrację, wyświetlamy, y, dorabiamy wiadomość i wyświetlamy templatkę, tak? Ok, sprawdzamy, czy nie zepsuliśmy czegoś.
Zarejestrowany poprawnie, powrót do głównej strony, zaloguj. Loguję poprawnie. Działa, czyli teraz mogę to popchnąć. Tu macie zmiany, tak? Dodano post register, dodano ten register, usunięto register P H P. Tam są jakieś pliki w ogóle, które nie powinny chyba moim zdaniem w ogóle być. Um... Aha, to jest template C. W ogóle template C powinno być moim zdaniem w gitignore całość. E, ale żebyśmy to zrobili poprawnie, to najpierw tak. E, popchnijmy to, to, to i to. Dajmy Copilotowi napisać. Wyślij. On mega dobrze pisze te e, komentarze do commitów. I teraz, żeby to sprzątnąć za jednym razem, po pierwsze usuwamy z tego folderu wszystko. E, najłatwiej będzie to otworzyć po prostu w eksploratorze plików i usunąć, bo template C to są templatki skompilowane przez smarty i one za każdym razem są generalnie generowane automatycznie, tak? Tutaj w uploads też niczego nie powinno być. Teraz, żeby on zapamiętał tą zmianę, widzicie, że usuwanie, to piszemy sobie, że usunięto e, template C i że wyczyszczono katalogi, wysyłamy. I słuchajcie, teraz w pliczku gitignore dopiszemy sobie, że folder upload, a w zasadzie uploads, jego zawartość, jak i folder w ten sposób ma być niewysyłany do cache, w sumie też nie ma powodu, żeby był. E, ma być niewysyłany na Gita, tak? Ok? Dobra, czyli to jest, słuchajcie, w tym momencie, jeszcze sprawdzam, czy gdzieś nie mam jakiegoś legacy code'u P H P-owskiego. To jest cały refaktor, jeśli chodzi o e, jeśli chodzi o um, smarty, tak?